Czołem. Dzisiaj pogadanka o grze Gniew Aniołów. Jest to no, w mojej opinii bardzo fajna alternatywa dla osób, które chciałyby się nauczyć gier bitewnych. Mówimy o grach figurkowych, bitewniakach, ale no nie mają aż tak kasy, tak? No bo nie oszukujmy się, bitewniaki kosztują dużo. Często musimy zapłacić nawet po kilkaset złotych za jakiś pojedynczy zestaw. A te jak chcemy złożyć jakąś taką sensowną armię, która działa, no to to są koszta, plus jeszcze trzeba to pomalować, et cetera. Znaczy warto pomalować. E, tymczasem mamy coś właśnie takiego, taką mm, w cudzysłowie może powiedzmy trochę uboższą wersję bitewniaka z mniejszym pakietem zasad, z mniejszą różnorodnością jednostek pod kątem obrażeń, ich funkcji i tak dalej, ale jednocześnie uczącą podstawowych zasad gier bitewnych, zarówno w trybie dwuosobowym, jak i w trybie czteroosobowym. Chociaż też jest, można grać też w trybie trzyosobowym, czyli dwóch kontra jeden, ponieważ mamy zawsze dwie strony konfliktu. Więc będziemy grali albo demonami, albo aniołami i będziemy walczyć o ludzką duszę. W zależności od tego, w jakim będziemy trybie dwuosobowym czy czteroosobowym, będziemy mieli też inną planszę, tak? Ta dwuosobowa jest dużo mniejsza, czteroosobowa jest znacznie większa, aczkolwiek no są, no da się grać na przykład na planszy dużej w dwie osoby, a tyle, że wtedy no gra jest naprawdę trudna <laughs> i długa i ten naprawdę się wtedy dużo y, dzieje. Jeżeli idzie o cenę, od tego może zacznijmy, no to wychodzi to dużo taniej, ponieważ sugerowana cena to jest w okolicach czterystu złotych, zatem używkę widziałem idzie spokojnie zdobyć za dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Jest to dużo, dużo mniej niż wybulimy, nie wiem, na przykład grając w klasycznego Warhammera na, nie wiem, armię Skavenów, tak? No to taka armia Skavenów potrafi naprawdę wchłonąć kasę. Wiem, bo mam znajomych, którzy w tym siedzą i to, jakie oni czasami sumy potrafią wydać na to. Oczywiście da się też taniej, nie oszukujmy się. E, da się tam, wiadomo, z jakiejś drugiej ręki i tak dalej, no ale to pożera. Ja pamiętam kiedyś swego czasu miałem mm, e, X-Winga e, figurkowego, no to on również potrafił pożreć ogromne pieniądze, tak? Naprawdę ogromne pieniądze. E, tymczasem tu za powiedzmy te cztery stówy, ewentualnie jeżeli szukamy, nie wiem, z promocji czy z drugiej ręki, no to właśnie za dużo mniejsze pieniądze, czy na przykład, no nie wiem, te, powiedzmy te dwieście pięćdziesiąt, mamy tak naprawdę cztery kompletne armie, w sumie można powiedzieć dwie kompletne armie, ponieważ te armie demonów czy armie aniołów, one się różnią w zasadzie kolorami, tak? Czyli na przykład mam szare albo mam czerwony, znaczy mam jasno-szary, ciemno-szary, czerwony i żółty.
E, te jednostki nie mają jakby dodatkowych statystyk. Mamy jedynie dodatkowe karty statystyk pod kątem konkretnych demonów i konkretnych aniołów. I one na przykład się różnią punktami życia, umiejętnościami, wartościami kostek, które dają i tak dalej. Dzięki czemu jakby przywódca się różni i on wpływa bezpośrednio na naszą armię. Jednak nie mamy tutaj mm, różnic pomiędzy na przykład takimi jednostkami, tak? Jeżeli ja mam e, powiedzmy gościa z toporem i gościa z włócznią ze strony demonów, no to oni mają dokładnie te same wartości punktów życia, czyli jeden, tak? E, oni mają zawsze po prostu wartość jeden, ewentualnie mamy takie jednostki, które zajmują jakby trzy pola, one mają po prostu wartość punktów życia bodajże właśnie trzy. E, w przypadku takich dużych jednostek e, ich, e, czy ich wartość punktów życia zależy od tego, co mamy na, na danej karcie, tak? Czyli tutaj właśnie na przykład tam, ten demon miałby wtedy piętnaście, a ten na przykład miałby tylko jedenaście. Zatem, jak widzicie, jest to mocno uproszczone względem takich klasycznych bitewniaków, ale to dobrze, ponieważ Gniew Aniołów jest jakby nauką gry gier bitewnych. Przynajmniej ja tak to odbieram. Mamy tutaj właśnie te armie. Oczywiście możemy go sobie zmodyfikować i potem na przykład dodać jakieś mm, wartości czy statystyki swoim jednostkom. Widziałem już gdzieś na B G G nawet mody pod, pod tą grę, ale ja w niej nie grałem, więc się nie wypowiem, jak one działają. Natomiast sam też robiłem modyfikacje do gier planszowych, czy do Runebounda, czy do Mage Knighta i doskonale sobie zdaję sprawę, że da radę takie rzeczy spokojnie zmodyfikować w bardziej pełnego bitewniaka, tak, gdzie będzie więcej tych statystyk, wykorzystując te komponenty i nawet nie musząc jakoś dorabiać nowych komponentów. Eee, jednocześnie warto się nauczyć na tej podstawowej wersji, w szczególności jeżeli ktoś jest laikiem, jeżeli dopiero chce poznać świat bite- gier bitewnych, ponieważ tu mamy te podstawowe takie zasady, czyli mamy uproszczone wersje na kostkach, gdzie mamy obronę, gdzie mamy atak, gdzie mamy pudło, mamy podstawowe wersje wartości życia, mamy podstawowe umiejętności i mamy też możliwość budowania naszej talii. To jest właśnie tutaj fajne, że będziemy ogólnie tą talię rozwijać. Mamy stałą talię pod kątem liczby kart, z której będziemy mogli wyrzucać karty, aby do, dorzucać do niej nowo zdobyte karty. Będzie ogólnie ta talia ewoluowała, ona będzie się wzmacniać. Czyli nie będziemy mieli sytuacji, tak jak na przykład w Mage Knightie, że do, dorzucamy co chwilę nowe karty i nasza talia rośnie, Tylko tu będziemy mieli taką y, mechanikę, że talia li- liczebnie jest stała, ale jej funkcja, jakby jej siła się z czasem zwiększa poprzez dokupywanie nowych kart i zastępowanie nimi jakichś już kart, które mm, na przykład nie chcemy ich używać, tak? Czy mamy je na ręce, czy mamy w stosie kart odrzuconych, chcemy się ich pozbyć i wtedy wymieniamy je właśnie na mocniejsze wersje. Jeżeli idzie o karty, no to mamy też taki standard. Mamy karty obrony, karty ataku, karty umiejętności, jakichś takich, ala, w cudzysłowie, zaklęć, yy, mamy jakieś właśnie takie karty aur, wydarzeń, coś, coś co yy, po prostu wspomaga nas w rzutach kośćmi, w obronie, w poruszaniu się, w zadawaniu dodatkowych punktów obrażeń i przede wszystkim walce o ludzką duszę, ponieważ żeby wygrać w tej grze nie chodzi o zlikwidowanie czempiona przeciwnika, a o położenie odpowiedniej liczby znaczników naszego koloru. Gdzieś mam te znaczniki, o, takich właśnie znaczników, białych bądź czerwonych, białych bądź czarnych, na polu ludzkiej duszy. Jeżeli nam się uda odpowiednią liczbę takich znaczników położyć, wygrywamy. Oczywiście możemy też wygrać po prostu anihilując armię przeciwnika, dosłownie ją niszcząc co do jednego. Natomiast przede wszystkim mamy na planszy pole, gdzie mamy ludzką duszę. I teraz, jeżeli dana jednostka stoi, anielska bądź demoniczna, na takim polu, to z końcem rundy odkładamy na to, na taką planszę, właśnie po naszej stronie, odpowiedni znacznik kontroli. No i te znaczniki będziemy mogli pozyskiwać, będziemy mogli je tracić, będzie można tam, yy, będzie w ogóle walka o to pole. Oprócz tego będziemy jeszcze mieli dwie ważne rzeczy, czyli fontanny i powiedzmy, że kopalnie kryształów. Yy, fontanny pozwalają przyzywać nam jednostki, nowe jednostki z naszej puli rezerwowej na planszę, natomiast kryształy pozwalają pozyskiwać zasób, jakim są właśnie kryształy, i za te kryształy będziemy mogli właśnie nabywać jednostki, będziemy mogli aktywować pewne umiejętności, będziemy mogli właśnie też tam aktywować pewne dodatkowe zdolności, jeżeli już mamy odpowiednie karty, więc jest to taka pewna kontrola zasobami. Jeżeli idzie o samą losowość, to ona jest w zasadzie częściowo ograniczona, ponieważ no mamy losowość na kostkach, ale każda kostka jest identyczna. Zarówno demoniczna, jak i anielska posiada taką samą liczbę pól pudeł, pól ataku i pól obrony. Tak? Dokładnie taka sama y, liczba pól. Co więcej, każdy gracz dysponuje taką samą pulą kostek maksymalną, tak? Którą może zdobyć. Tak? Czyli nie mamy, nie ma tu jakiejś przewagi po jednej czy drugiej stronie. E, więc ta losowość tutaj jest częściowo ograniczona, to rachunek prawdopodobieństwa nam mocno ułatwia. Jeżeli idzie o plansze, to również łatwo się ich nauczyć, mimo że one są dwustronne i dostosowane do różnych wyzwań, to idzie się ich nauczyć. Plus no właśnie to, że mamy dwie plansze, każda jest dwustronna, no to powoduje, że mamy tak naprawdę cztery pola bitew, więc to też zmienia sytuację. Jeżeli idzie o karty demonów i aniołów, to ich jest trochę, to, to mówimy, są same demony, tak? Czyli, bo tu jest jeszcze z takim dodatkiem, bo to jest, tam była edycja z Kickstartera, więc mamy również taki mini dodatek, który do, dorzucał nam dodatkowe karty i to spokojnie jest normalnie w obiegu. I w tym momencie, w zależności od tego, jakiego wybierzemy sobie archanioła czy arcydemona, jaką talię początkową on ma oraz jakie zdobędziemy potem w trakcie rozgrywki kolejne karty właśnie y, umiejętności, karty y, statystyk, karty właśnie jakichś tam zaklęć, y, co nam wyjdzie, to będziemy tą, tą talię dostosowywać. Także owszem, losowość tu występuje na kostkach i do ciągu kart, ale jest ona stosunkowo ograniczona, ponieważ zarówno kostek mamy ograniczoną pulę i one są identyczne, a więc mamy równe pod tym kątem szanse, jak i talie startowe są bardzo podobne względem siebie, a to, co możemy rozwinąć, to, co jest najważniejsze, to umiejętności danego naszego bossa. I to, jakie karty trafimy, to też jest troszeczkę ograniczona ta losowość, ponieważ bardzo często są po prostu wzmocnione wersje już istniejących kart. Tam często potrafimy mieć nawet do trzeciego poziomu, także mamy ten poziom podstawowy, czy jako, jako pierwszy, potem drugi i ewentualnie trzeci, plus karty jeszcze takich, powiedzmy, specjalnych zaklęć, umiejętności, takich naprawdę już wykokszonych, nie? Co nie zawsze opłaca się nabyć, ponieważ no, teoretycznie one mogą się przydać, ale w praktyce musimy być cały czas e, czujni pod kątem pola e, bitwy i obserwować, co robi przeciwnik, jakie mamy jednostki w rezerwie, ile przede wszystkim mamy tych jednostek w rezerwie, jak wygląda sytuacja na planszy pod kątem kontroli e, pól z kryształami i pól z fontannami. To wszystko ma tutaj znaczenie. Jeżeli idzie o próg wejścia, to od razu mówię, o wiele łatwiej nauczyć się tej gry, jeżeli oglądamy wideoinstrukcję. Sama instrukcja e, nie jest napisana źle, ona jest napisana dobrze. Tutaj zbawienną jest spis faz na końcu, co naprawdę będzie użyteczne. Natomiast no trochę tego tu jest, plus mamy taki... Mamy na starcie taki komiks, który e, no wprowadza powiedzmy fabułę, wprowadza jakiś tam klimat, ale mnie jakoś osobiście ten komiks nie kupił, mimo że jestem komiksiarzem. Jeżeli idzie o przygotowanie, przechowywanie w pudełku, tutaj mamy bardzo fajnie to wszystko opisane i tu trzeba przyznać, że rzeczywiście pudełko jest zrobione pod tym kątem solidnie. Mamy miejsce na figurki, mamy dużo woreczków strunowych, mamy miejsce właśnie na karty. No nie sypie się to, tak? Mamy naprawdę tutaj, to jest dobrze przemyślane. Nie sypie się to. Jeżeli idzie o miejsce na stole, to to zjada, ponieważ oprócz planszy pola bitwy będziemy jeszcze planszę każdy z graczy na Talię kart, czyli będziemy właśnie mieli karty y, treningowe, czyli początkowe, karty utracone, czyli takie, które już po prostu przepadły, graveyard, karty do zdobycia y, i tak dalej. Oraz jeszcze planszę naszej armii, naszej postaci, tak? Czyli tu będziemy właśnie mieli statystyki punktów życia, będziemy mieli y, dodatkowe jednostki, naszą talię, punkty, nasze zebrane kości. Jest tego trochę, więc zjada to miejsce na stole. Może nawet trochę więcej niż niektóre takie mniejsze potyczki bitewne, no bo tutaj te, jak się to rozłoży wszystko, zwłaszcza na cztery osoby, tą dużą planszę ze wszystkimi czterema graczami, no zjada, naprawdę zjada to miejsce na stole i to nie będzie tak, że to taki stół, jak przy którym ja tutaj siedzę, to wystarczy. Nie, nie, to taki co najmniej jeszcze pół takiego stołu by się przydało, nie? E, na dwie osoby, no taki stół, no na styku, powiedzmy, że na styku dodałoby radę na dwie osoby grać, tak? Bo to wtedy będzie ta mniejsza plansza i jakoś to się uda rozłożyć, aczkolwiek to i tak od razu mówię, wchłonie bardzo dużo miejsca. Dlaczego tę grę zostawiłem w kolekcji? Ponieważ ja nie mam też tak czasu siedzieć mm, i szukać bitewniaków, plus też no, mój portfel ma pewne ograniczenia, a wolę wydać kasę na komiksy. Natomiast ta gra jest względem większości bitewniaków stosunkowo szybka. Mam, i kiedy już ogarniemy te wszystkie zasady, ogarniemy te podstawowe mechaniki, zaczniemy poznawać te nasze talie y, kart pod kątem poszczególnych y, aniołów i demonów, naprawdę idzie szybko rozegrać poszczególne rundy. Nie będzie też takiego mega zastoju, mega y, dumania i tak dalej. I da się to wtedy, nie wiem, w godzinkę dwie, naprawdę w godzinkę dwie da się to ograć. I mieć masę fanu. Jak ja pamiętam, grałem z żoną za pierwszym razem, no to myśmy mieli tutaj kompletne czyszczenie, już nie pamiętam, która z, które z nas wygrało, natomiast y, mieliśmy kompletne czyszczenie na końcu każda ze stron to miała dosłownie po kilka takich pojedynczych y, figurek. W pewnym momencie mieliśmy dosłownie przed samym finałem taką samą ilość kostek ataku y, i rzuciliśmy niemal ten sam wynik. Więc ogólnie jaja jak berety były. Pamiętam, że jedna ze stron wygrała dosłownie tam chyba jednym punktem życia i jakoś się właśnie przez to udało przecisnąć. Niemniej emocji była cała masa. Było bardzo, bardzo dużo frajdy, tak? To było takie myślenie strategiczno-taktyczne jednocześnie, przesuwanie tych żetonów, tak? Tych jednostek po planszy, planowanie, co, jakie, jakie tereny przejąć, jakie tereny trzymać, bo żeby utrzymać kopalnię, czy utrzymać yy, nasze źródło, to potrzebujemy tam jednostki, żeby była pod naszą kontrolą. No, cuda na kiju tutaj są i naprawdę wypada to fajnie. Wydaje się, że teoretycznie te siły dobra czyli mają e, przewagę, bo one często zaczynają właśnie mając pod kontrolą tą ludzką duszę, ale w praktyce te siły zła często mają potężniejszy atak, więc te siły dobra no muszą się naprawdę mocno napocić, żeby utrzymać tą pełną kontrolę z początku. Zresztą też często ich siły są mocniej rozproszone, a siły zła bardziej są w ofensywie. Także gra naprawdę jest fajna. U mnie ona zostaje w stałej kolekcji. Ona nie jest często wyciągana ze względu na po prostu czas, jaki, może, znaczy może nie tyle co czas, jaki zjada, ale bardziej miejsce, jakie zjada. No i też trzeba mieć trochę na to nastrój. Natomiast bardzo, bardzo ją polecam, bo jest po prostu zrobiona dobrze. No i oczywiście te figurki można sobie pomalować, jeżeli ktoś ma na to czas i umiejętności. One są wykonane według mnie naprawdę fajnie. To nie jest może jakiś turbo, turbo wysoki poziom, ale jak na grę za cztery stówy sugerowanej, no nie powiecie mi, że to jest złe. Często figurki z Talizmana, pamiętam, miały mniejszą ilość detali. A tutaj naprawdę, jeżeli tak spojrzymy chociażby na te skrzydła, tak, no to to ilość tych detali, czy ten miecz jest solidna. Jeżeli idzie o plastik, według mnie też jest dość solidny. W pudełku to mi nie niszczeje, także w mojej opinii ciężko się tutaj do czegoś stricte przyczepić jako do gry mającej masę plastiku, będąc nastawioną głównie na dwóch graczy z opcją na trzech czy czterech, yy, która ma za zadanie nauczyć w miarę tanio, jak działają bitewniaki osoby, które no w bitewniakach nie siedziały, bo na przykład ja trochę siedziałem w bitewniakach, moja żona nie. Jak zaczęła w to grać, błyskawicznie podłapała mechaniki, podłapała zasady i naprawdę walka była mega wyrównana. To, to, to nie było, że ja miałem jakąkolwiek przewagę. Nie, wręcz nieraz zbierałem baty. Mm, także Gniew Aniołów polecam. To jest w mojej opinii solidny produkt. W mojej, też trochę niedoceniony, bo nie widzę jakoś go często na mm, różnych y, imprezach. Szkoda, bo w mojej opinii naprawdę on jest fajny i przebija wiele tych fantasy gier z Kickstartera, które mają tonę plastiku, kosztują takie pieniądze, a potem okazuje się, że mają masę zasad drobnych i musisz za każdym razem przy każdej rozgrywce sobie wszystko odświeżać, a potem się okazuje, że jeszcze połowę rzeczy zapomniałeś i źle grałeś. Tutaj tego nie będzie. Także jeżeli Was zainteresowałem, poszukajcie, bo naprawdę w mojej opinii warto. To tyle w tym materiale. Widzimy się w kolejnych i do zobaczyska. Hej!